Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagramy sobie w Minecraft i zbudujemy sobie wielką głowę, bo dzisiaj jest druga rocznica mojego kanału na YouTube. Także zanim do filmu przejdziemy, chciałbym wam bardzo podziękować za te dwa lata, za wszystkie suby, łapki w górę, wyświetlenia i komentarze, bo gdyby nie wy, mnie by tutaj dziś nie było. Także naprawdę wam dziękuję. A skoro już przy łapkach, subach jesteśmy, to możecie też zostawić. Dodatkowo zachęcam was też do wbicia na mojego Discorda, TikToka i Instagrama. Wszystkie linki jak zwykle na dole w opisie. No a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. I okej, widzowie, także zanim zaczniemy budowę, to czas chyba na spanko, bo nastaje noc. Jak możecie zauważyć, zaraz zmieni nam się dzień na trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty. I przy okazji dobijemy sobie czterysetny dzień. Także tutaj mamy wszystkie surowce naszykowane. I teraz tak, zaczynamy budowę. Zaczniemy ją gdzieś o tu, w tym miejscu. Także raz, dwa, czekajcie chwilkę, zdejmę sobie hełm. Dobra, cztery piksele, czyli cztery w górę, trzy, cztery. Teraz będzie brązowego sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj musimy się wczytać i będzie tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz szesnaście, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Tak samo trzeba zrobić w każdą inną stronę. I mamy już tutaj zrobiony cały obwód. Teraz trzeba wypełnić ten kwadracik. Jakoś to będzie moja czapeczka. To cała na górze jest taka szara, czyli wypełniamy sobie szarą. W ogóle tutaj też ostatnio, jak możecie zauważyć, sobie dodałem datapaka z licznikiem dni, tak żeby mi się przyjemniej grało. Koordynaty też przy okazji mam, więc F trzy prawie trzeba w ogóle już nie ma potrzeby używania. I skończyły mi się szare. Trzeba wrócić na dół do shulkera, ale to będzie olbrzymie naprawdę i ja nie mogę. Wezmę jeszcze trochę brązowego. W sumie wezmę prawie wszystko. Wyłożę sobie tutaj to. I lecimy. Czyli tak, kremowe, trzy, cztery, dobra, sześć kremowego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj do końca ciągniemy brązowym.
dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ogólnie wczoraj też widzowie miejsce miał special z okazji tysiąca subów zaległy. Yy, I był moim zdaniem dosyć spoko i wielu, zdaniem wielu osób też, więc polecam zajrzeć. I były małe niestety z nim problemy techniczne, także musiałem niestety usunąć i wstawić jeszcze raz. Także jeśli ktoś z was nie był lub był, to prosiłbym o lajka na tamtym filmie. Naprawdę, pierwszy raz tak o jakiś szczególny film was proszę lajki, ale więc mam nadzieję, że to nie będzie problemem. Dobra, mm, czyli tak, sześć w górę, czyli czekajcie, skoro tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tu, czyli jeszcze cztery w górę, ok. Raz, dwa, trzy i cztery i tu, ok. I taka mniej więcej boczna ścianka będzie. Tak samo trzeba będzie zrobić z drugiej strony i będzie git. W ogóle mi się też, też ferie zaczęły, Os- więc postaram się dla was jakiegoś live'ika w ferie zrobić. W pierwszym tygodniu mnie nie mam, także nagrałem już kilka shortów na zapas, z czego też jeszcze jeden, którego nie było nigdy na polskim YouTubie, także no możecie zostać na kanale, zachęcam. I ogólnie jeszcze będę się starał też wrzucić to. Ogólnie ten filmik nagrywam tak jakoś w sobotę, a wy go widzicie we wtorek. Ale no mówię, jakoś jeśli mnie wtedy nie będzie, to on dopiero we wtorek się pojawi, bo wtedy będzie rocznica kanału. I kiedy to będzie, to właśnie ten tydzień shortów, który się zaczyna w niedzielę dwunastego, będzie trwał do soboty. I właśnie wtedy będą się te shorty pojawiać. Czyli się skopiemy powoli. Tu zniszczymy. I będziemy mieli pierwszą ścianę gotową. I teraz tak, tylna ściana. To ona w sumie będzie tak naprawdę tylko z, z brązowego, z tego co mi się wydaje. Czekajcie, zobaczę. No nie, brązowy i jeden piksel tu chyba wystaje. Ta czapka. Czekajcie chwilkę, zaraz sobie zobaczymy. Może się uda na tej F pięć dostrzec, choć ciężko będzie. Dobra, zrobimy tak, że tu będzie o jedno wystawało. Albo o dwa. Ja to zaraz mówię, zmierzymy dokładnie. Tu wszędzie musi być kremowy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na. Chwila. Dotąd chyba to będzie. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na. Dobra. Jest git.
I dotąd będzie to. Chwila. Bo tutaj coś mi wyszło nie tak, jak miało wyjść. Tu miały być dwa piksele w górę, a nie trzy. Także mała korekta. I ciśniemy dalej. Jest szansa, że się uda jak najszybciej to zrobić, mówię. Tutaj ogólnie tak się spawnik prezentuje. Moim zdaniem niesamowitą metamorfozę przeszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu będzie sześć. Dobra. I tu wszędzie już do końca ścianki będą brązowe. Pyk, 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 pyk. Wypełniamy to. No i zaczyna to, powiem wam, bardzo ładnie wyglądać moim skromnym zdaniem. Jeszcze sobie później w środku zrobimy tutaj małe przejście. W sumie mam też takie... A nie, to nie, bo to musiałoby być jedno wgłębienie, to nie, bo myślałem, że mogę zrobić takie fajne automatyczne przejście, ale jednak nie zrobię. Niestety. Ale dobra, po prostu postawimy w środku, do którego nikt nie będzie wchodzić i tyle. Tabliczki pamię- pamiątkowe trzeba dać. Dobra. Czyli dotąd robimy z tej strony i zobaczymy, jak będzie stało, jak surowców zabraknie lub coś takiego. Tutaj już włosy zaraz będą zrobione i będę mógł przejść do twarzy. Plus mi się skończyły brązowy w ekwipunku. Pójdę sobie tędy. Tutaj wszystko pospadało. To szybko w górę. Podjadamy i wykładamy. I zostanie jeszcze tylko zaraz przód, twarz, czyli najważniejsza w sumie rzecz, jeśli o głowę chodzi. Dobra. Tutaj zaraz przejdziemy do tej czapeczki. Ale zanim to, to jeszcze sobie tutaj wyłożymy. I do magazynu zaraz skoczymy po deseczek trochę, bo też naszykowałem, żeby tutaj środeczek wyłożyć. No i elegancko tutaj. Pyk. I sobie wyłożymy jeszcze dach przy okazji. Trochę tego szarego mi zostało.
Pyk i dobra. Zdejmijmy to. Skoro są dwa piksele, to jest chyba na dwa piksele mi się wydaje. Tak, bo to jest rozmiarowo, czyli tutaj już zaczynamy budować czapeczkę, dobra. Tylko ile to ma? To ma mm, raz, osiem, dobra, osiem to ma. Czyli to robimy na czwartej kratce, dobra. Wszystko jasne, możemy lecieć w budowie. Dwa piksele od góry. No i elegancko. Tutaj możemy sobie wyłożyć od razu szarym. Pyk i pyk. I teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj się skończyło. Czyli tu mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli skoro tu mamy osiem i tu mamy osiem, to jeszcze tu jedno w bok będzie to dobra. Czyli tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Elegancko. Teraz trzeba się na drugą stronę przedostać. I przy okazji pójść spać, bo nadchodzi noc. I przywitać nowy dzień. Dobra, śpimy na dole. Trudno się mówi. I witamy w tym momencie dzień czterysetny. Udało się nam dobić. Ja jestem zadowolony. Czekajcie sobie na twarz, zobaczę tylko. Cztery, dobra. Cztery i dobra. To skoro już tu jestem z przodu, to przejdźmy do twarzy. Przejdźmy do twarzy, wyłóżmy ją sobie. I teraz to, to. I najgorsze będą zaraz te zakrętasy całe. Czy to będzie na cztery wysokości? Raz, dwa, raz, dwa. Pyk i pyk. I elegancko będziemy mieć tutaj to wyłożone. Czyli teraz przechodzimy tu. I teraz nad tym będzie kremowe. Dobra. I elegancko. Mm, tutaj jest brązowe, tak jak na tamtym jest. Czyli w połowie trzeba zrobić, dobra.
No i elegancko oczy robimy. Tutaj takie ma tu wystawać. Dobra. Czyli tak. To jest na połowę, czyli raz, dobra, tylko L-ka musi być nad tym. To ma iść do połowy tego i tu przy oku. Dobra. Tu jeszcze mamy ten, tylko te pięćdziesiąt tego brązowego, ale powinno starczyć. I chyba odwzorowałem dobrze. No, jest git. Powiem tak, jest dobrze. Ładnie to zaczyna wyglądać. Ja spróbuję w końcu tutaj wylądować. Na dachu udało się, super. Teraz sobie wyłożymy. I wszystko będzie zaraz gotowe. No i elegancko. Pyk, pyk. Gdzieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli tu jest środek. Pyk, środek. Tu dajemy dwa brązowe. Czyli tutaj walimy te. Jakby taką opaskę, że tak to ujmę. Już zaraz do niej przechodzimy. Czyli tu, to tu, to tu. I tu wypełniamy całe szarym. Pyk, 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 pyk. I elegancko możemy wziąć się dalej za wykładanie. Oby tylko mi betonu szarego nie zabrakło. Bo jak zabraknie, będę trochę zawiedziony. Choć w sumie trochę tutaj wyliczałem, ile mi jest potrzebne. A wszystkiego innego starczyło. Także miejmy nadzieję, że nic nie zepsułem. I że starczy mi tego betonu. Już tutaj przykrywamy. Albo w sumie przykryjemy to zaraz. Połowa jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, tu i tu jest połowa.
Czekajcie, tutaj to zniszczę póki co. Czyli chyba jednak faktycznie będzie coś takiego, że tu... Będzie, czekajcie chwilę. Muszę zobaczyć to od tyłu jeszcze raz. Coś takiego, dobra. No osiem. Tu, tu. To sobie w sumie wyłożę. I będzie elegancko. Jeszcze chyba nawet zostanie trochę. Także oby. To tu, tu. A to w górę. I teraz tak, zostawiamy tutaj tą dziurę na razie. Lecimy szybko do magazynu zebrać to drewno całe. Wykopiemy całą tą przestrzeń, która jest potrzebna. Motyka, jedzonko na pasek. Szybko. Drewna stak bierem. Przerabiamy. I lecimy na górę to wyłożyć. A tak się to prezentuje. Dosyć spoko. A i jeszcze tu zostało do wyłożenia. I tam jedna dziurka kremowa. Już się szkielet zrespił, ja nie mogę. Zaraz mnie jeszcze będzie chciał zwalić. Znając mojego farta, to on to zrobi. Aj, bo jeszcze węgla nie wziąłem. Dobra. To zaraz tu wrócimy jeszcze po węgiel i pochodnie wyłożymy. A na razie wykopmy tutaj całą podłogę. Matko, z tą łopatą to się tak to szybko i przyjemnie kopie. To jest po prostu tak piękne. Szu. No i elegancko. Wszystko wykopane. Teraz wykładamy sobie dechami. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy projekt na rocznicę kanału. W sumie były tylko dwa. Był ten puchar i ta główka. I swoją drogą możecie w komentarzach widzowie napisać, który wam się najbardziej podobał. To przypnę wam serduszko. Fajna dyskusja może też się z tego nawiązać. I kto napisze hashtag rocznica, to też mu przypnę serduszko. Także dwie rzeczy na przypięcie serduszka w tym odcinku. Że no, mi się wydaje, że dosyć nieźle.
Może niedługo jakieś vlogi się na kanale pojawią, albo na Instagramie na pewno. Wbijajcie na Instagrama, bo w następnym tygodniu na pewno dużo fotek wleci. Także no, wbijajcie. Tutaj wykładamy. Pyk, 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 pyk. I jeszcze dosyć sporo tych desek zostało. Jeśli mam być szczery. Czyli to wykładamy tu. Jeszcze jedno trzeba podsadzić. I elegancko mamy to zrobione. Teraz lecimy szybko po jakiś wungiel i tu gdzieś powinien być. Proszę, oto i on. Mamy trzy, to jeszcze trochę wezmę. Pięć powinno starczyć. Dobra. Bierzemy. Wracamy do główki. Mm, jedzonko na pasek. I oświetlamy główkę od środka. No i dosyć spoko to wygląda. Tutaj jeszcze przyniosę tego torcza. Tego mogę przynieść tu. Tego tu. Tak symetrycznie b- będzie. O, i elegancko. Zróbmy crafting. Patyków jeszcze trochę. Tabliczki. I teraz piszemy tak. Druga rocznica kanału Wnukol. I teraz zapisujemy datę, datę powstania. I to jest czternasty kropka zero drugi kropka dwa zero dwa jeden. A teraz piszemy data drugiej rocznicy czternasty kropka zero drugi kropka dwa zero dwa trzy. Dodajemy. Mamy pamiątkowe tabliczki, mamy crafting. Zabieramy to. Wychodzimy. I tak, moi drodzy, prezentuje się moja główka. A, jeszcze się nie prezentuje, bo jeszcze trzeba dach wyłożyć. Dobra. To dlatego tych mobów tam się tyle nie, nie respiło. Dobra. No. I teraz już raczej nic mi nie powie, że nie. Widzowie, tak się prezentuje oto moja główka. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. Moim zdaniem wyszła spoko. Tutaj może tam niektóre pojedyncze piksele, trochę tutaj coś źle zrobione. Ale tak to ogólnie moim zdaniem całkiem spoko wyszła. Także widzowie, Także widzowie, to by było na tyle. Dajcie znać, jak filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. A ja już się z wami żegnam, do następnych, trzymajcie się. Narka!